E, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Assassin's Creed dwa. No dobrze, już lecimy teraz do następnej misji. Hmm, co to ja ostatnio robiłem? Chyba robiłem coś w willi. Tak, w willi robiłem. Zaraz wam opowiem pewną historię, która mi się zdarzyła, ale najpierw zacznijmy misję. Odszukaj La Volpe Lisa w pobliżu Mercanto Veci Veccio, coś w tym stylu. No dobra, który mamy wzrok orła? To było to. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Czerwone tutaj. I to tutaj nie. O, mam cię. Cel zlokalizowany. Puść mnie, ciulo. Wieśniaku. Jest gorąco strasznie u mnie w pokoju. Jest ze dwadzieścia pięć stopni. Ech. Nie mogę się wysłowić. Jest około dwudziestu pięciu stopni. I powiem wam tak. Dla niektórych to nie jest wysoka temperatura. Dla mnie to jest temperatura, przy której palą mi się styki w mózgu, także musiałem szybko ochłodzić pokój.
What? My pouch. My money.
Oh, your money! I don't have your money!
Ać to ciolo.
Get back here! Make me!
<laughs> Trudno było.
I really have no interest in hurting you. So give me back my money and we'll call it even.
Not so fast.
What do you want? Who are you?
They call me many things. <laughs> Murderer, tagliagole, thief. But you may call me La Volpe. At your service, Messer Ezio.
How do you know my name?
<laughs> It is my business to know everything in this city. Isn't that why you're here?
Indeed, I need to find someone. To know where he'll be before even he does.
Who?
Francesco de Pazzi.
There's word on the street of a caravan just arrived from Roma. A secret meeting at sunset tonight. You can learn something of Francesco's whereabouts there.
Do you know where it is to be held?
Ma certo. Let me know when you are ready, and we'll go. Ah, yes. <laughs> Here is your money.
Okej, ta misja była strasznie szybka, <laughs> powiedziałbym. E, więc tak, mam dwadzieścia pięć stopni w pokoju, mi, mózg mi się zaczyna już fajczyć. E, pomyślałem, hej, a czemu by na przykład okna nie otworzyć? No i to byłby świetny pomysł, bo to jest bardzo szybki sposób na ochłodzenie sobie temperatury w pokoju, obniżenie temperatury w pokoju. Otwieram okno, już chcę zaczynać nagrywanie. Słyszę za oknem jakiś kretyn. I najgłośniejszą pierdziawą, jaka chyba istnieje. I jedzie kuźwa pod moim oknem.
Ja już naprawdę, mi już lekko nerwy się, nerwy zaczynają puszczać, prawda? Mówię, okej, spoko, w takim razie zamknę to okno. Trochę się ochłodziło w pokoju, zamknę to okno. Podczas tej scenki, dzięki Bogu, że podczas scenki, bo, bo mogę to wyciąć, nawet przy zamkniętym oknie to gówno tak hałasuje, że nawet przy zamkniętym oknie to dobrze słychać.
<laughs> Follow me, but we must move fast. Think you can keep up?
Nessun problema.
Bez problemu, do zobaczenia na miejscu. Spotkaj się z La Volpe w Santa Maria Novella. Okej. Jakiś wyścig, czy co? Chyba nie. To git. Okej, e, czyli mamy teraz prostą misję wspinaczkową. <laughs> Musimy dotrzeć do jednego miejsca, w którym to będziemy ogarniać coś dalej. No jestem La Volpe, co teraz?
<laughs> What are you doing back there? I said to keep up with me.
Wygląda na to, że ty raczej na mnie czekasz. O nie! Muszę się w minutę wyrobić. E, Ezio jakiś taki chyba trochę niegibawy jest. Ja wiem, Ezio, że jakiś czas nie grałem w Asasyna dwójkę, ale ty poza odcinkiem mogłeś sobie ćwiczyć trochę jakieś przeskoki czy i tak dalej. Kondycja straciłeś, czy jak? No średnio, hopie, średnio. Dzisiaj musisz działać na pełnych obrotach, bo będziemy przechodzić misję fabularną. Hops. Zresztą w każdym odcinku przechodzimy misję fabularną, więc... Okej. Okay. Um, Ezio. Mam takie pytanie, czy możesz się lekko pospieszyć? Tak tylko lekko tak mówię. Ale już jesteśmy prawie u celu, to tak... To już nie musisz tak spinać za dół, jest generalnie okej. Spoko, spoko, Ezio, nie będę cię stresował.
Here we are. Francesco di Pazzi is meeting his people inside that church.
How do I join them?
There are catacombs that run under the city. They will lead you to a place where you can eavesdrop on the meeting. Grip that stone handle. Turn it, then slide it down.
Thank you for all your help, Volpe.
Hmm. Buona fortuna.
Buona fortuna. Dobrze, e, po tej misji zakładam, tak mi się wydaje, bo chyba tak leciały te, leciały te rzeczy, będziemy mieli dostęp, dostęp do... O, ja, do pierwszego grobowca asasynów. Nie wiem, czy to już nie... Fuck, mój język. Nie potrafi chłapać tak, jak powinien. Wydaje mi się, że po tej właśnie misji będziemy mieli już dostęp do pierwszego grobowca, albo w tej misji będzie już pierwszy grobowiec. Nie jestem pewien, nie pamiętam do końca tej gry. Jedno i drugie wyjście będzie fajne, także spoko. Myślałem, że to jakaś winda z kopuła się zamknie i nie wiem, jak w Power Rangersach będziesz leciał. <laughs> Coś w tym stylu, Ezio. Ale nie, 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 to, ale tak też może być, to też fajnie wyglądało.
O, no przyjazna atmosfera widzę. Te grobowce to jest naprawdę fajna rzecz. E, w dwójce one są trudniejsze niż w pozostałych jakby częściach Assassin's Creed. Jeżeli jakieś grobowce czy coś w ten deseń jest, to w dwójce są najtrudniejsze, o tak powiem. Przejdź przez katakumby Santa Maria Novella, aby dostać się na spotkanie templariuszy. Musimy ich podsłuchać, ta jest. Jesteśmy teraz, no rozpoznawalni, nie? Dobra, co my tu mamy? Co to jest za drążek? Chłops, zobaczmy, co tu mi da. Tak ciekawe, ciekawe to wygląda, tak się wsunęło. Aha. Dobra, opuścił mi się kamień, dzięki któremu mogę wejść na górę. Eee, w pokoju mam teraz chłodniej. Jest chłodniej, dzięki Bogu, i mogę wytrzymać już. Mogę trzeźwo myśleć, bo jest tak gorąco, jest taka parówa w pokoju, naprawdę nie mogę wyrobić. Co innego, jak leżysz na plaży, jest trzydzieści stopni, a co innego, jak, musi, jak siedzisz w ubraniu, w pokoju, jak grasz jeszcze na, na kompie w coś, czy nagrywasz, czy cokolwiek innego robisz i jest taka temperatura w pokoju. No nie trzydzieści, a dwadzieścia pięć, a dwadzieścia pięć to też jest dużo. To jest za dużo dla mnie. Ktoś może lubi taki, takie ciepełko, ja niekoniecznie. O, tak w miarę mi to płynnie weszło w wspinanie tutaj, kurde. Myślałem, że gdzieś się spieprza albo źle skoczę, ale generalnie nie jest tak źle. Ten grobowiec pierwszy nie jest aż taki trudny. E, tutaj powiedziałbym jest tak... Ujdzie jeszcze w tłoku, inne będą trudne. Jeden jest, pamiętam, taki... Bardziej, no, ta, taki trudniejszy, bo są, bo są tego typu, że eee, kurde, dobrze, że się, kurde, wstrzymałeś z krawędzi. Ehm, niektóre są takie, że musisz tam nacisnąć dźwignię i w jakimś czasie się wspiąć, bo jakiś drążek się wysunął. Po tym czasie ten drążek się wsunie z powrotem w ścianę, coś takiego, takie rzeczy tego typu się dzieją. Ale generalnie te grobowce są fajne, bo w innych częściach są właśnie prostsze. Co my tutaj mamy? Aha, już otwarte, otwarte. No dobra, czyli mam, rozumiem, teraz zejść w ten sposób. Tu było siano, tak myślałem, że ja muszę powoli po tym schodzić, no ale siano jest lepsze w sumie. Okej, przejdźmy tutaj powoli.
How long do we have to stand here, Saverio? It's so cold. What do you want, Ilario? Messer Pazzi is paying us good money to watch the entrance, and the dead won't try to murder us. I can't wait to go home to Elena and tell her how much gold we made tonight.
Chłopaki, mam dla was propozycję. Wy mi dacie spokój, ja wam dam spokój, odejdziemy w pokoju, ja zdobędę to, co mi potrzeba i wy będziecie żyli. Pasuje, mi pasuje, więc musi wam i, i, <laughs> musi i wam pasować. Hops, hops, hops. Tutaj widzę, można się już na górę wspiąć elegancko. Ezio, proszę cię, możesz tutaj? Możesz tak lekko. Musiałem się z powrotem na pada od Xboxa przerzucić, bo ten pad od P S a coś mi nie wyłapywał. W sensie komputer mówi, że nie, demon, wszystko okej, nie? Tam pad działa, możesz grać. Ale już reszta, w sensie sam pad nie, nie do końca chciał to załapać. Niby gra go wykrywała, ale jakoś nic jak naciskałem, nic się nie działo. Uuu.
Cześć. Pierwsze zabójstwo z krawędzi chyba w tym let's playu. Oprócz tej, od, oprócz tego trenowania z kukłą. Dobra, tu mamy następnego jakiegoś... Czekajcie, jakby go było najłatwiej tutaj zdjąć. W ten sposób chyba. Siemanko, zabójstwo. Po prostu zabijanie ich jest prostsze. Nie będę się tutaj, nie wiem, krył czy uciekał przed nimi. Jest ciul, to go trzeba zabić i tyle w temacie, co ja się będę szczypał. Interakcja. Hops i hops. Jest jeden easter egg w Assassin's Creed dwa, ale jest to easter egg w innym grobowcu. I nie będę wam mówił, na czym polega, bo bym zaspoilerował zdeczkę, a chcę, żebyście to zobaczyli. Jak będziemy w tym grobowcu, to postaram się tego easter egga uruchomić. Nie wiem, czy mi się uda. Jeszcze poczytam, jak się go powinno robić. Jak mi się uda, to będzie genera-, O, chodź. O, come here. O, come here. Jesteś moja. Chodź, chodź, chodź. Wiem, że na mnie czekałaś cały czas. Kto wrzuca pieniądze do tych skrzyń? Ja rozumiem w mieście, może ktoś sobie ukrył pieniądze na czarną godzinę, bo by inaczej by mu mama zabrała albo coś w tym stylu i chciał, wiecie, czy oszczędzał, tylko w domu nie mógł oszczędzać, bo się bał, że ktoś mu zabierze, czy coś w tym stylu. Ale kurde, w takim miejscu jak ten grobowiec, to to dość dziwne. Czekajcie, czekajcie, ja tu muszę obmyślić strategię. Jak tu dalej wejść? Tutaj mogę w, tam, w takim razie, czyli ja trochę zakombinowałem za bardzo. Ezio, przepraszam, możesz wejść? Dziękuję ci bardzo, dziękuję za twoją i jakże pomocną współpracę. Bez niej byłoby raczej trudno tutaj wejść. Dobra, wchodzimy tutaj. Wbitka teraz na rusztowanie, znaczy rusztowanie, jakąś taką półkę drewnianą. Hopsa, tędy. I teraz tak, to będzie... Aha, górą muszę przejść. Spoko, podoba mi się to. Zaraz, co tam jest z tamten? Tam nie ma jakiejś skrzynki czy czegoś podobnego? Nie. Liczyłem na coś, jakąś nagrodę, nie wiem, jakieś ten... A tu ani B, ani M, ani H W D, no niestety. Hopsa raz, hopsa dwa, wbiliśmy tutaj teraz. Co się stanie, jak to uruchomię? Otworzy się znowu coś, zakładam, tak? Otwarły się drzwi, podoba mi się.
Merda! The door! Keep watch while I go look. This was supposed to be an easy job.
I told you we shouldn't have come here. If I hear anything, I'm running to the other guard post, so help me God.
No chyba, że dostaniesz sztylet w gardło. O, wtedy ci się chyba nie uda. Dobra, jak możemy tutaj zejść generalnie? Jak oni tutaj stoją? Tu jest jeden. Ale on jest chyba za wysoko, żebym mógł go z góry zdjąć. Ja to mam po cichu zrobić, czy mogę na przykład wlecieć na jolo, zabić wszystkich po kolei i będzie generalnie ok?
Bo nie wiem za bardzo. Zaraz to sobie obczajmy, zaraz sobie obczajmy. Czekajcie, jakoś może któregoś bym ja tu z góry zdjął bardzo chętnie. Jak oni tu stoją? Gdzie oni są? Tutaj jest jeden, tu jest drugi, tu jest trzeci. Mhm. Zaraz, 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 zaraz. Tamtego można zdjąć w takim razie. Wrócę się na chwilę. Postaram się zrobić to po cichu, ale czy mi się to uda, to już jest inna kwestia. To może być zdeczka ciężkie. Ua. <laughs> Plum, plum, plum. Uuu, dubstep, plum, blum, blum, blum. <laughs> A, poczuł rytm, którego tak naprawdę nie było. Mm. Jakby was tu chłopaki załatwić? Tam jest jakieś siano? Jest! O! To co innego w takim razie. Czekajcie. To tak, to ja mogę działać. Dobra. Niech tu tylko któryś podejdzie, a generalnie na czysto załatwię sprawę. Będzie ok. Tylko tak, ten tutaj idzie. Tego nie. Ten idzie tutaj, tego nie. Ten trzeci chyba tutaj jest w stanie przy sianie, nie? Dobrze myślę? Chodź, chodź, chodź. No chodź. Albo dobra. Dobra, nie udało się. Ale i tak by ciało zobaczyli, więc... Dobra, dobra, ej, miecz wyciągnij najlepiej. Dziwne, że tamci mnie nie słyszą, ale cóż. No, dawaj. Czemu oni mają takie dziwne ruchy przedśmiertne? Pośmiertne, nie przedśmiertne. A wrzuć go do wody. Sprawa załatwiona, nie ma nawet ofiar. Znaczy ofiary są, ale nie ma ciał. <laughs> Jest jedno, jest jedno. Drugie chyba w sianie leży, albo gdzieś obok. Nieistotne i tak nikt go nie zauważy. Musimy tego typa podejść, bo on ponoć jak coś usłyszy, to pójdzie na posterunek. Dziwne, że tej walki nie usłyszał, ale cóż. Mogę cię typie jakoś tak podbiec, zabić, nie wiem, ostrze.
Saverio! I'll be back with the other guards!
Ale ty masz normalnie zapłon jak stary maluch dwudziestoletni z niewymienionymi świecami.
A way out.
Eee, ha, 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 stary, dobra, chodź, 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 chodź. No nie spierdzielaj. Oczywiście, ja by pomyśli, pomówi, powiecie, eh, powiecie w tym momencie, demon, użyj ostrzy, ostrzy, ostrza są dobre. Nie mogę. <laughs> Nie mogę, to jest zabezpieczenie gry. To nie jest tak, że ja nie mam tych ostrzy. Ja mam dziesięć ostrzy. Mógłbym go spowolnić tymi ostrzami, ale gra mi zabrania. Co jest dosyć logiczne, bo misja byłaby trochę zbyt łatwa, prawda? Teraz musimy tutaj obiec naokoło. Generalnie nie wiem, czy typa da się złapać. O! Więc to tak.
Yes, I think I got away.
Dobra, nie złapię typa, nie złapię, choćbym się zesrał, nie złapię go w tym momencie. Tak teraz spieprzyłem całą całość. Czekajcie, jak tu wejść? Tędy? O Jezu, ja muszę cały segment popra- powtarzać, znaczy nie poprawiać. Poprawiać w sumie, no poprawiać też. Jeps, tędy, dobra. Górą. Mogłem... Jeszcze miałem jakieś szanse typa dogonić, ale teraz te szanse zeszły do minus jednego, bo zero to jest za dużo dla mnie. Tędy, tędy, nie wiem jak ty to zrobisz, co on się zatrzymał. Czy zaczekał na mnie? Kulturalnie na mnie zaczekał, tak, tak jest. To jest całkiem logiczne, jak ktoś ucieka i goni go osoba, która może go zabić, to on zawsze na nią czeka. Zawsze, bo to jest, to jest naturalne, nie wiedzieliście o tym. Tutaj on od razu zamknie te bramy. Myśli, że nie zginie, że go nie dopadnę w ten sposób. Bardzo się myli. No, o, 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 o. Miałeś szansę go złapać, ale się nie udało. Ale go nie, nie da się go chyba powalić, taka jest sprawa.
I'm being chased! Get him!
Próbowałem, uwierzcie mi, próbowałem. Nie da się. Bo to jest chyba zapisane w grze, nie, a nie razu mi się nie udało, a już nieraz tę misję przechodziłem. O co no, zły pan cię goni, zły pan cię goni. No, tragedia, tragedia. Mogę jakoś... Co ty tak chodzisz? Chcesz dziurę w podłodze wydeptać, czy jak? Wiecie, jak wejdziemy? Tak z ostrzem. Siemanko! Ło, co tak brutalnie, spokojnie, stary.
Keep to your position like you were taught.
A... Ezio jest ciekawą osobą. Najpierw go musi ktoś pieprznąć, żeby on mógł walczyć. Musi go ktoś sprowokować. Nie, to jest logiczne. On... Ten oczywiście podskoczył sobie, bo ja nie chcę tak umrzeć. Taka pozycja jest niegodna mojego... mojej godności. No, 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 który? Który? Który taki odważny? No, który? Nie zaprzeczam, odważny jesteś, skoro szkoda, że ci się nie udało. No co mi przeszkadzasz, kurde, w zabijaniu swoich kretynów tutaj po, przybocznych.
Just be ready to strike when the time is right.
Idź stąd. Nie potrzeba mi cię tutaj. Ale broń się, garda, garda mieczem, garda. No dawaj. Nie w ten sposób. No, teraz to już, stary, nie ma co, nie ma co. No i znowu podskoczył, co to jest? Ale kiedyś tak chyba w dwójce nie było, że tak ciała podskakiwały, a może było? Nie wiem. Kurde, to jest dziwne. To, jest, to wygląda jak niedopatrzenie, jakieś coś w tym stylu. To jest, czy to jest śmieszne, ale no kurde dziwne. Jak ja mam to przejść? Jak ja mam to przejść właściwie? Mam tędy jakoś? Nie chyba. Zaraz, zaraz, czekajcie. Tędy jakoś. O, tutaj jest jakieś wejście. Mm-hmm. No dobrze, co dalej? Tutaj jest...
Właściwie to tutaj gówno jest, bo tutaj nic nie mogę zrobić. Eee, tak, tutaj jest jakieś... Mogę tu po prostu wejść. Aha, a ja szukałem jakiegoś tutaj dziwnego rozwiązania. Okej, okej, fine, nieważne. Otwarły się drzwi dla nas. Podsłuchaj spotkanie templariuszy. Mhm, okej.
Et benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper.
Grazie, Padre. Bernardo.
It's all here. Swords, staves, axes, armor, bows. Our men will want for nothing.
I take this gift to mean the Pope consents.
He gave his blessing to the operation, as long as nobody's killed.
We're all set for the Duomo in the morning, Signore. The bait's been laid, but it wasn't easy. His fool brother keeps changing his plans.
See, we'll need to be on hand to make sure Giuliano even gets out of bed for church tomorrow. <laughs>
What is it, Jacopo? Do you think they suspect something?
Impossible! The Medici are too arrogant or too stupid to even notice. Likely a bit of both.
Do not underestimate our enemies, Francesco. Or have you already forgotten how your son was murdered?
We'll suffer no such surprises this time, Maestro. You have my word.
Molto bene. I should be off. I have some other business to attend to before I return to Rome. Gentlemen, tomorrow a new sun rises over Firenze. May the Father of Understanding guide us.
May the Father of Understanding guide us.
Guide us. Mhm, tak, zgadzam się, panowie. Dziwne, kurde, że wybrali takie pomieszczenie, które ma takie, wiecie...
Look at that statue. It's identical to one in the Villa Auditore. I think you've stumbled onto one of the assassin's tombs Ezio's uncle mentioned.
No co ty kuźwa nie powiesz? No nie domyśliłbym się, że to jest grobowiec. <clears throat> Okej.
Now that we know the way in, I'll tag the landmarks containing tombs in the database.
Skończyliście mówić? Mogę gadać teraz już? Okej, możemy otworzyć swój pierwszy grobowiec. Jej! Mm, ja, ja chcę zdobyć zbroję Altaira. Jest świetna, naprawdę. I plusem jest to, że nie trzeba jej naprawiać, ona się nigdy nie zniszczy i to jest świetne. Jakaś kuźwa mumia w środku siedzi. Piękny, kamienny tutaj talerz dostaliśmy. Z epoki kamienia łupanego. Okej. Interakcja. Oczywiście nacisnę ścianę, no jeden na sześć, pieczęć Dariusza. Z trudnych spraw. Otwieramy tutaj. Jest jasno, tysiąc dwieście pięćdziesiąt florenów dostaliśmy, plus te skrzynki to będzie jakieś dwa tysiące florenów dostaliśmy, tak na czysto. Nieźle, nieźle. Podoba mi się, podoba mi się ten akcja wykonana, git. Zdekodowane fragmenty wideo w bazie danych Animusa w sekcji prawda, tak, wiem. Wszystko jest w bazie danych Animusa. Co teraz za cutscenka mi się pojawia? Co się stanie?
Aha, wychodzi kanałami. On pewnie na, na pewno bardzo ładnie pachnie po wyjściu z czegoś, z czegoś takiego, z grobowca, wiecie, grobowiec, to raz, dwa, jakieś kanały tutaj. Wiadomo, czy on przez jakieś gówniane rzeki nie musiał przepłynąć.
I know where Francesco will be and when, but
What is it?
I overheard something. They have weapons, enough for a battalion. Even the Pope has given support.
Hmm. Typical of Sixtus, but... What the hell are they planning?
I couldn't understand the specifics, but it involves the Medici, and it begins tomorrow morning at the Duomo.
The Medici will all be there for Sunday service. Along with the rest of Firenze.
They're going to do it right in the middle of High Mass.
But it's also a chance for me to blend with the crowd, get close, and stop this madness.
If they succeed, if we lose Lorenzo and Firenze falls to the Pazzi...
It will not come to that. I promise.
I hope you are right.
Czemu Ezio ma tylko jedną rękawiczkę, to mnie intryguje. W sensie rękawicę taką skórzaną. Bo wydaje mi się, że lepiej by było mieć dwie te rękawice, w sensie lepsza ochrona. Nie, nie porobiłyby mu się odciski od tych krawędzi, czy od miecza, czy od konia, czy od czegokolwiek innego. Prawie osiem tysięcy w skrzyni w willi. No to trzeba come back do Villa Auditore. Gdzie jest mapa? Dajcie mi mapę na chwilę. Tutaj jest najbliższy, dobra. Mamy strony kodeksu, mamy grobowiec, ale grobowcem się nie będziemy zajmowali, bo mam za mało czasu zdeczka na odcinku. I końcowy etap odcinka możemy przerobić na ulepszaniu gildii. Willi! Fuck, co mi się tak wkręca z tą gildią? Ja pierdzielę. Nie wiem co, czemu, nie wiem czemu cały czas włazi mi ta gildia zamiast willi. Nie wiem, nie mam pojęcia. To jest kuźwa dziwne, ale okej. Ba, da, da, nie, nie chcę weselnych biesiad słuchać. Dziękuję bardzo. Jak będę chciał, to włączę płytę Krzysztofa Krawczyka. Rozmowa. Monteriggioni Villa. Proszę bardzo, sto florenów, to tam niewielki koszt. Teleport od razu do Villi Auditore na szybko. Do skrzyni od razu lecimy. Moje wierne rumaki tutaj stoją, jak widzicie. Karmię ich ludźmi. Dzięki temu są takie wytrzymałe, silne i bezwzględne. Tak, tak, tak. Tam w szopie leżą ciała generalnie. Mhm, tak. Pożywne dla nich, pożywne. Rosną jak na drożdżach, muszę wam powiedzieć, naprawdę. Nie żartuję. Rosną jak na drożdżach. Mm, ostatnio się źrebak urodził i to był taki źrebak, no źrebak, wiadomo, mały, nie? Takie małe dziecko klaczy. Klacz to jest matka, matka konina, w sensie matka, matka koń. I źrebak to taki gówniarz koń to jest, tak? No i urodził się gówniarz koń, czyli źrebak.
Yy, dostał yy, jednego takiego... Ja nie, nie karmię ich yy, ludźmi żywymi, czy jakimiś, wiecie, niewinnymi, nie. To muszą być ciała rzezimieszków, tak. Bo to jest taka szybka utylizacja. I muszę wam powiedzieć, że źrebak jednego dnia, taki mały kurdupel, nie? Drugiego dnia to już praktycznie był większy od matki. To jest dziwne, ale jakoś tam, nie wiem, jakoś... Na, ja go nie karmiłem sterydami, nie? Nic z tych rzeczy, jakoś tak po prostu wyrósł nagle. Co zwiększy mi wartość miasta? Marszant. Zwiększy wartość miasta znacząco. Czyli bank będzie najbardziej opłacalną inwestycją. Mm, dobra, tutaj maksymalnie mamy medyk. Nie chcę medyka. Chociaż zwiększy wartość miasta. Burdel, kopalnie, kościół, koszary. Zwiększy wartość miasta, studnia. Studnia te to będę chyba na końcu odnawiał. W sensie najpierw marszant. Medyk będzie... Teraz może medyka lekko podbijemy. dwadzieścia trzy floreny mi zostały. No to nie podbijemy niestety. Dwa ulepszenia tylko. No, tysiąc, tysiąc pięćset więcej zysku będziemy mieli teraz. Co dwie, co dwadzieścia minut i to jest dobre. Jeżeli macie wartość gil, e, willi, to e, odejmujecie, znaczy w sensie dajecie przecinek, w sensie ucinacie ostatnią liczbę i wychodzi wam mniej więcej o ile zwiększyła się, zwiększył się przychód co dwadzieścia minut z willi. To jest mniej więcej taka zasada, że dziesięć procent zawsze z tego wszystkiego jest. Za dwadzieścia trzy floreny to ja chyba nawet sobie browara w barze nie kupię, chociaż nie wiem jak tu chodzą browary. Więc trzeba będzie pozarabiać trochę, albo poza odcinkiem, albo coś, nie wiem co będziemy robić. Albo w następnym odcinku ukończymy jakąś misję, albo pójdziemy do tej, do tego grobowca, bo zbroja Altaira jest naprawdę dobrą rzeczą. I myślę, że trzeba będzie ją zdobyć. To jest jeden z kamieni milowych takich w zagrajmy, ogólnie w Asasynie dwójce, więc nie tylko w dwójce, bo nie tylko w dwójce jest zdobywanie lepszej zbroi. Haha. Dziękuję wam bardzo za... Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie.